Seria Trails ma już ponad 20 lat. Produkowana nieprzerwanie przez Nihon Falcom seria japońskich RPGów przez wiele lat pozostawała w cieniu swych popularniejszych konkurentów. Kiedy takie serie jak Persona czy Tales of zyskiwały coraz to większą popularność, tak Trails nadal pozostawało do niedawna zaledwie niszą dla największych zapaleńców gatunku. Przez to kolejne odsłony cyklu lądowały poza Japonią w minimalnych ilościach, gdzie tam seria świętowała kolejne triumfy. Dopiero od ostatnich paru lat cykl ten przeżywa swój renesans na zachodzie, jednocześnie budując rozpoznawalność wśród odbiorców spoza Azji. Podczas gdy najnowsza odsłona Kai no Kiseki nadal nie jest dostępna w zrozumiałym dla większości świata języku, a zapowiedziany niedawno remake pierwszej odsłony franczyzy ma mieć dopiero swoją premierę jesienią tego roku, tak wróćmy do samego początku, do małego królestwa Liberl i spróbujmy odpowiedzieć na pytanie. Czy po ponad 20 latach od premiery The Legend of Heroes Trails in the Sky zestarzało się godnie? Jednak przed przystąpieniem do recenzji muszę wyjaśnić kilka kwestii, jak cała seria w ogóle funkcjonuje, ponieważ będzie to wyjątkowo istotne w dalszej części materiału. Cała seria Trails jest tak naprawdę ogromną epopeją podzieloną na arki fabularne na tyle długie i obszerne, że same stanowią mniejsze podserie, które to posiadają powracających bohaterów i wracają do wydarzeń z poprzednich odsłon. Seria ta jest nazywana czasem One Piece'em JRPG-ów i trudno się z tym nie zgodzić, patrząc po jej strukturze. Mamy bowiem Liberl Arc, czyli właśnie trylogię Sky, Crossbell Arc, czyli Trails from Zero i Trails to Azure, najbardziej popularny Rebonian Arc, to jest Trails of Cold Steel, pojedyncze Trails into Reverie i najnowszy Calvard Arc, czyli serię Trails Through Daybreak. Jest tego trochę, lecz wystarczy wiedzieć, że wszystkie te gry posiadają wspólną oś fabularną oraz zebrane razem tworzą jeden spójny świat fikcyjnego kontynentu Zemuria, gdzie Trails in the Sky jest pierwszą częścią w tak zwanej trylogii Sky, jak i jednocześnie wstępem do całej serii. Tak więc, jeśli wyjaśnienia mamy za sobą, zapraszam do recenzji Trails in the Sky First Chapter.
Kontynent Zemuria, około 50 lat po rewolucji orbalnej, która znacznie przyspieszyła rozwój technologiczny państw, oraz 10 lat po tzw. Wojnie studniowej, która ogarnęła cały zachodnio-południowy kraniec kontynentu, w tym małe królestwo Liberl. To właśnie w tym państewku poznajemy naszych protagonistów, Estelle oraz jej przybranego brata Joshua. Pragną oni pójść w ślady ojca, wielkiego bohatera i dołączyć do gildii. By zostać jednak jej pełnoprawnym członkiem, trzeba uzyskać rekomendację w każdym z oddziałów w kraju. Nagle spokój sielskiego miasteczka zostaje przerwany przez tajemniczą kradzież, a ojciec głównych bohaterów dostaje tajemnicze wezwanie, po czym nagle wyrusza w podróż. Podczas to której statek powietrzny, którym podróżował, zostaje porwany w niewyjaśnionych okolicznościach. Tak też Estelle i Joshua wyruszają w podróż przez królestwo Liberl, by stać się pełnoprawnymi członkami gildii, jak i odnaleźć swego ojca. I od tego momentu historia zaczyna nabierać rozpędu. Na horyzoncie zaczyna pojawiać się coraz to bardziej złożona i znakomicie poprowadzona intryga polityczna, która to rozgałęzia się na całą masę przeróżnych wątków pobocznych. Jednak prawie do samego końca intryga ta pozostaje raczej w cieniu, raz po raz jedynie o sobie przypominając, gdzie dopiero z ostatnim rozdziałem twórcy czynią z niej główny wątek, gdyż przez większość gry deweloperzy skupiają swoją uwagę na czymś zupełnie innym. Bowiem wydarzenia, jakich gracz jest świadkiem przez większość przygody, mógłbym określić słowem lokalne. Zamiast ogromnej i rozbuchanej historii, gra w każdym rozdziale poświęca swój czas dokładnej ekspozycji każdego z regionów, jak i całego świata Trails in the Sky. Bardzo szczegółowo przedstawiając lokalną społeczność, jak i problemy każdego z regionów. Deweloperom udaje się w ten sposób stworzyć iluzję prawdziwie żyjącego świata. Wiele postaci niezależnych często ma jakieś ciekawe fakty na temat bieżących wydarzeń lub też czasem będzie miała nawet malutką historyjkę do opowiedzenia. Na przykład matka, która pragnie, by jej syn w końcu się gdzieś osiedlił, czy zamartwiającą się żonę pragnącą odnaleźć swego zaginionego męża. Właśnie takie małe z pozoru i proste do pominięcia elementy są kluczowe w budowaniu świata oraz jego wiarygodności, co Falcomowi udało się wręcz wzorowo. Zaś w większej skali świat Trails in the Sky również nie zawodzi. Przez fakt bycia prologiem do całej serii, scenarzyści starają się upchać jak najwięcej informacji dla gracza. Nie tylko na temat samego Królestwa Liberl, ale i państw sąsiadujących, jak i relacji pomiędzy nimi. Scenarzyści w fenomenalny sposób nakreślają sytuację geopolityczną wykreowanego przez siebie świata. Niedawno odkryta ruda zwana Septium, którego Liberl jest głównym wydobywcą. Skutki wojny studniowej, czy też postęp technologiczny pędzący w zawrotnym tempie.
Czynniki te rozpisane są w taki sposób, że nakładają się na siebie, sprawiając, że ten świat po prostu żyje własnym życiem. Nie czuć też, że kręci się on dookoła głównych bohaterów. Wręcz przeciwnie. To właśnie protagoniści zdają się być zaledwie trybikiem w tym ogromnym systemie. Jednak cała ta dbałość o spójność i rozbudowę świata ma pewną cenę. Gra posiada monstrualne ilości tekstu i mówiąc monstrualne, mam na myśli naprawdę przepastne. Trails in the Sky w dużej części opiera się na czytaniu dialogów, dosłownie zasypując gracza toną rozmów pomiędzy postaciami. Często gracz będzie postawiony przed 20-minutową rozmową lub nawet i dłuższą, a ilość takich momentów potrafi być przytłaczająca. Przez intensywność tak długich cutscenek Trails in the Sky jest w stanie wręcz zmęczyć małą ilością rozgrywki w niektórych momentach. Aż można odnieść wrażenie grania w visual novel, a nie RPG. Jest to niestety pewna cena, którą przyszło grze zapłacić za próbę przedstawienia tak złożonego świata w pojedynczym tytule. Mimo że w tym gatunku długie cutscenki to raczej norma, to tutaj ich ilość jest aż nazbyt duża. Trails in the Sky praktycznie nie posiada voice actingu poza scenami walki, więc przez większość czasu gracz jest skazany na uważnie czytanie każdej wypowiedzi, a zważywszy na ich ilość, gra potrafi tym męczyć. Poza scenami walki bohaterowie pozostają kompletnie niemi przez całą grę. I w tym momencie Trailsy ratują same dialogi, a raczej jakość tych dialogów. Tutaj produkcja błyszczy i pod tym względem lśni coraz bardziej z każdym kolejnym chapterem. Dialogi są bowiem świetnie rozpisane, podczas gdy dramaturgia i stawka wydarzeń stale rośnie, jak i przy tych zwykłych, spokojnych momentach, dając graczowi odetchnąć. Każda z tych rozmów pomiędzy bohaterami jest wręcz przepełniona ich charakterami oraz urokiem tych postaci. Scenarzyści poza dialogami umyślnie nie skupiają się na historii per se, lecz właśnie na świecie przedstawionym i postaciach. Gdyż to właśnie bohaterowie determinują tą historię, a nie na odwrót. Każda z postaci dostaje wystarczająco czasu antenowego, by się przedstawić i rozwinąć swój charakter. Gracz ma aż nadto czasu, by je poznać i zdołać sobie wyrobić opinię na temat każdego z bohaterów. Tutaj na czele wysuwają się oczywiście Estelle i Joshua. To właśnie perypetie tej dwójki są jednym z najsilniejszych punktów Trails in the Sky. Rozwijająca się przez całą grę relacja od początku do samego końca nie przestaje ciekawić. Ich kłótnie i docinki nieraz pozostawiają banana na twarzy, a dynamika pomiędzy tą dwójką nigdy nie zawodzi i prowadzi do często absurdalnych sytuacji. Za przykład można wziąć pamiętną scenę w teatrze, gdzie wydarzenia ją poprzedzające na długo zapadną w pamięć jeszcze po ukończeniu gry przez swoją kuriozalność.
Perypetie Estelle i Joshuy są urozmaicone przez liczne występy postaci drugo- i trzecioplanowych, które swoimi charakterami wcale nie odstają od protagonistów. Niezwykle stanowczy i uparty Agatę, czy ciągle rzucający się w kłopoty Bard Olivier. To tylko niektóre z tych postaci, a z każdym rozdziałem plejada wyśmienicie napisanych bohaterów tylko rośnie. Nawet tych trzecioplanowych, którzy wydają się być jedynie epizodyczni, lecz ich wpływ na dalszą historię okazuje się znacznie większy, niż można było przypuszczać. Dla przykładu dwójka reporterów, Neil i Dorothy, którzy na początku gry wydają się być jedynie elementem pojedynczego zadania. Jednak jak się okazuje później, regularnie będą powracać w kolejnych rozdziałach, nieraz mając ogromny wpływ na bieg wydarzeń. Jest to tylko najprostszy przykład, lecz takich postaci jest cała masa i nie sposób ich tutaj wszystkich wymienić. Mimo całej tej wspaniałości fabuły, postaci i świata przedstawionego, Trails in the Sky cierpi na tragiczny wręcz problem, a nazywa się on prolog oraz epilog. Zacznijmy może od prologu, gdyż wada, jaką jest zakończenie gry, jest nieco bardziej złożona. Otóż początek gry jest wyjątkowo nieśpieszny. Gra zaczyna się spokojnie i leniwie. Pomimo faktu, że gracz poznaje coraz nowe postaci, wplątuje się w różne sytuacje, to panuje poczucie bezcelowości owych wydarzeń. Jakby ten około 5-godzinny prolog był pozbawiony jakiegokolwiek celu, przez to gra najzwyczajniej w świecie nudzi. Nawet jeśli dalej w grze okazuje się, że to, co miało miejsce w prologu, było istotne, to i tak już bez znaczenia, po tym jak potencjalny gracz zwyczajnie nie wytrwał pierwszych 5 godzin, co przy około 60-godzinnej przygodzie stanowi pewien kawałek gry, którego nie można tak po prostu pominąć. Całe Trails in the Sky wymaga pewnej cierpliwości i samozaparcia od gracza, ale prolog wymaga jej najwięcej ze wszystkich etapów gry. Przez to łatwo się od tytułu odbić, a potwierdzeniem tego może być chociaż procent graczy, którzy ukończyli prolog według osiągnięć Steam. Epilog to zupełnie inna para kaloszy. Przez ostatnie godziny gra fenomenalnie buduje napięcie, tylko po to, by na końcu skończyć się cliffhangerem tak tanim i bezczelnym, że Trails in the Sky irytuje poprowadzonym zakończeniem. Nawet jeśli sama scena została poprowadzona wzorowo przez scenarzystów, to urwanie jej w taki sposób jest bardzo tanim zabiegiem na zagranie na emocjach gracza, niejako wymuszając chęć zakupu sequela poprzez tą frustrację. Jednak problem ten jest po części spowodowany faktem, jak cała seria egzystuje.
Patrząc z boku, widać jak na dłoni, że produkcja nie była planowana jako samodzielny tytuł, a część czegoś dużo większego. Jednak nie zmienia to faktu, iż można było w prosty sposób uniknąć tego nieszczęsnego cliffhangera i oszczędzić graczom frustracji. Ale i epilog ten niesie za sobą jeszcze jeden bardzo istotny problem. Mianowicie fabuła nie jest w stanie się w pełni określić, o czym tak naprawdę jest. Czuć na każdym kroku, że plot Trails in the Sky FC był projektowany jako jedynie wstęp do całej reszty serii. Dlaczego jedynie? Otóż każda fabuła, nawet jeśli jest częścią większej franczyzy, powinna móc obronić się jako samodzielny produkt. Gra, nawet jeśli jest jedynie częścią większej serii, powinna nadal być w miarę zamkniętą historią sama z siebie. A First Chapter jest najzwyczajniej w świecie wybrakowany fabularnie, jeśli postawimy go z dala od pozostałych części. Niby jest to gra o podróży Joshuy i Estelle, aby odszukać swojego ojca, ale w rzeczywistości nie o tym traktuje opowieść. Produkcja skupia się na rozbudowaniu lore, poprzez właśnie te żyjące miasta i multum przewijających się postaci. Ten obosieczny miecz sprawia jednak, że sama oś fabularna jest potraktowana bardzo po macoszemu, jak i sama ilość czasu antenowego na główne wątki historii, to jest zaginięcie Cassiusa Brighta i szerzący się spisek w królestwie, jest wyraźnie niewystarczająca poprzez rozwijanie całego pęku wątków mniej lub bardziej pobocznych. Nawet jeśli te główne wątki dostają dla siebie trochę czasu pod koniec, to nadal jest go wyraźnie za mało. Właśnie przez to fabuła gry nie może sama się obronić bez swoich kontynuacji. Trails in the Sky siedzi bardzo głęboko w korzeniach swojego gatunku, nie eksperymentując z rozgrywką. Cóż się dziwić, skoro korzenie jej większej metaserii, czyli The Legend of Heroes, sięgają jeszcze lat 80. First Chapter przypomina w swojej konstrukcji RPG ery SNES-a, niżeli tych mu bardziej współczesnych. Bohaterowie chodzą od miasta do miasta, czasem zahaczając jedynie o pomniejsze miejscówki. Ta cała wędrówka przez królestwo ma w swoim celu dać złudzenie otwartości całego świata, jednak udaje się to mocno przeciętnie. Gra stara się jak może wytworzyć uczucie przygody i udaje jej się to wcale nieźle. Lecz przez cały czas czuć bardzo wyraźnie, jak scenarzyści prowadzą gracza po nitce do kłębka. Nie przeszkadza to uczucie jakoś bardzo, choć kolejna prosta niczym linijka ścieżka potrafi mocno rzucać się w oczy. W samych miastach zaś natrafimy na całą masę zadań pobocznych. Te zaś są niezwykle ważne, gdyż za wykonywanie sidequestów postacie zdobywają nie tylko nagrody pieniężne czy rzeczowe, ale przede wszystkim podnoszą swój poziom członka gildii. Im wyższy ten poziom, tym gracz ma dostęp do lepszego wyposażenia w sklepach i może przyjmować bardziej wymagające zlecenia.
Implementacja tego systemu jest dobra z perspektywy samej gry, gdyż niejako podprogowo wymusza na graczu, aby ten bardziej zaangażował się w świat Trails in the Sky. Z drugiej strony pozostaje poziom tych zadań, który bywa bardzo różny. Jest trochę zleceń zawierających malutką historię w tle, ale za to obok pozostaje cała masa FedExów w stylu idź na pole, zabij silne stworzenie, wróć po nagrodę do gildii. A niestety tych drugich jest zdecydowanie więcej i wyraźnie przeważają na tablicach z ogłoszeniami. Poza miastami i drogami trzecim typem lokacji, które gracz będzie odwiedzał najczęściej, będą lochy. I jest z nimi pewien problem, mianowicie ich budowa. W Trails in the Sky FC występują bowiem dwa typy lochów. Pierwszy z nich to bardzo proste, korytarzowe i wręcz liniowe lochy. Nie są szczególnie skomplikowane, ani szczególnie zajmujące. Są ot prostym zapychaczem pomiędzy kolejnymi dawkami fabuły, o których gracz szybko zapomni. Drugi typ za to to te cholerne, leniwie zaprojektowane labirynty, przywodzące mi czasem na myśl generowane losowo piętra Tartarusa z Persony 3. Oczywiście nie są aż tak długie jak te ponad 260 pięter upiornej wieży, ale nadal puste pokoje, które nie pełnią żadnej funkcji poza zmyleniem percepcji gracza lub takie, które są wypełnione przeciwnikami, są tutaj normą. A produkcja niezbyt ochoczo zaopatruje gracza w jakąkolwiek mapę, przez co może szybko przejść do zgrzytania zębami i szukaniem jakiejś mapy na necie. Najbardziej cierpią na tym te pojedyncze lochy, które mają na siebie pomysł. Na przykład kanały pod koniec gry, w których trzeba nawigować korzystając z niezbyt czytelnej mapy, lub ten podczas infiltracji bazy wojskowej, gdzie należy się przekradać pomiędzy patrolami. Te dwa z pozoru proste lochy są powiewem świeżości, a i zaprojektowane na tyle ciekawie, że nie męczą tak bardzo jak każdy inny loch w grze. W dungeonach oczywiście poza nieskończonym poszukiwaniem przejścia na kolejne piętro przyjdzie graczowi również walczyć. Podczas samego przemierzania świata gry przeciwnicy pozostają niewidoczni aż do momentu, gdy postacie nie znajdą się w odległości kilku kroków od oponenta, dając graczowi choć chwilę na reakcję. I jest to całkiem przyjemna odskocznia od randomowych czy półrandomowych potyczek w innych produkcjach tego gatunku. Kiedy już gracz zostanie przeniesiony na ekran walki, będący areną, po której postacie mogą się poruszać w ramach swojej tury niczym pionki po szachownicy, wykonać swój atak podstawowy lub użyć artu. Arty to są po prostu różnorodne spele, które mają nie tylko różny zasięg ataku czy sposób leczenia, ale też każdy taki art jest przypisany do jednego z kilku żywiołów, na które przeciwnicy reagują w różny sposób.
Poza wskaźnikami HP oraz many mamy jeszcze trzeci pasek, który napełnia się podczas wykonywania normalnych ataków lub kiedy postacie przyjmują obrażenia. A ładuje on tak zwane crafty, czyli bardzo potężne umiejętności potrafiące przechylić szalę starcia. Podczas każdej walki na pasku kolejności tur pojawiać się będzie informacja o losowo przyznawanych przez grę buffach. Może być to na przykład zwiększenie siły na jedną turę, czy odzyskanie części zdrowia lub many. Jednak wszystko to byłoby niczym, gdyby nie fakt, że ten system walki po prostu działa. Jest wyjątkowo przystępny i prosty do opanowania, nadal zostawiając graczowi pole do eksperymentowania z taktyką. Nawet pomimo swojej bardzo taktycznej struktury pozostaje zaskakująco szybki, nie marnując czasu gracza zbędnymi animacjami, czy nie daj Boże czekaniem, aż postać wykona zamierzony ruch, niczym w finalach z systemem ATB. Tutaj walki są ekspresowe. Często wystarczą zaledwie dwie tury, by zakończyć potyczkę z wieloma przeciwnikami naraz. A nawet jeśli dla kogoś animacje wciąż są zbyt wolne, jest opcja przyspieszenia ich za pomocą przycisku. I wtedy każde starcie zmienia się wręcz w istny wyścig ataków. Przycisk ten działa także poza ekranem walk podczas poruszania się. Jedyne, co można temu systemowi zarzucić, to wkradająca się repetytywność. Deweloperzy na przestrzeni całej gry nie wprowadzają bowiem żadnych nowych rozwiązań czy wariacji do swojego systemu. Nie bawią się stworzoną przez siebie formułą, ani nie eksperymentują z nią poprzez chociażby bardziej rozbudowany bestiariusz. I kiedy gracz już pokonuje ten sam typ przeciwnika enty raz, system walki zaczyna po prostu nudzić. Na szczęście nuda ta jest rozbijana przez wymagające i dobrze zaprojektowane walki z bossami. Ta powtarzalność ujawnia się głównie w tych nieszczęsnych lochach, które przez swoją leniwą konstrukcję i dobór często tych samych wrogów uwydatniają tylko tę wadę. Poza nimi ta bolączka praktycznie w ogóle nie występuje. Co do poziomu trudności, Trails in the Sky nigdy nie stawia przed graczem jakiegoś ogromnego wyzwania. Pochyła poziomu trudności jest tak zaprojektowana, aby nie trzeba było grindować godzinami w lochach. Czasem niektórzy bossowie co prawda potrafią dać w kość, ale są to raczej wyjątki od reguły. Przez znakomitą większość czasu jednak First Chapter pozostaje grą niezwykle przystępną pod względem poziomu trudności. Po każdej potyczce postacie zdobywają nie tylko punkty doświadczenia, ale co ważniejsze, za każdą walkę przyznawana jest pewna ilość tzw. fragmentów septium. Surowiec ten dzieli się na różne typy, a za odpowiednią ich ilość gra pozwala stworzyć tzw. kwarce. Kwarce te mogą zostać zaekwipowane, dodając postaci różne pasywne, jak i aktywne umiejętności. Każda z postaci ma slotów na kwarce ograniczoną ilość, która powoli się zwiększa wraz z upływem gry.
Odpowiednio zaekwipowane kwarce są w stanie całkowicie przetasować nie tylko ilość, ale też typ skilli postaci. Wystarczy zmienić zaledwie dwa kwarce, aby postać otrzymała zupełnie inny zestaw umiejętności. Dajmy na to, że DPS w drużynie posiada bardzo dużo many, więc zmieniając nieco ułożenie i typ kwarcu postaci, gracz bardzo prosto może z niej zrobić wyjątkowo potężnego healera. Ta możliwość dostosowania ilości oraz typu skilli każdej z postaci wedle własnego uznania czyni ten system niesamowicie elastycznym. Przy czym jest on niezwykle prosty do opanowania i gracz wraz z rozwojem gry uczy się go w sposób bardzo naturalny. Gra wręcz zachęca do zabawy tym systemem. Poprzez różne zestawy umiejętności, jakie postać może posiąść, odpowiednio układając kwarce w swoich slotach. Gdyż sposób ich ułożenia faktycznie ma znaczenie. Odpowiednie dwa lub trzy kwarce tego samego typu powiązane obok siebie mogą skutkować jeszcze lepszymi umiejętnościami. Turowa, acz szybka walka razem z tym systemem rozwoju postaci oraz mechaniką sidequestów, o której wspomniałem wcześniej, sprawia, że progresja staje się niesamowicie przyjemna i daje poczucie bycia niezwykle organicznym systemem. Właśnie przez te zawiązujące się razem mechaniki, które nieprzerwanie na siebie oddziałują. Trails in the Sky nikogo nie zachwyci swoją szatą wizualną. Zastosowany styl graficzny jest raczej bezpieczny i co ciekawe zaskakująco odporny na upływ czasu. Połączenie w pełni trójwymiarowego środowiska wraz z dwuwymiarowymi sprite'ami postaci nie jest niczym nowym ani odkrywczym, lecz podane w rzucie izometrycznym daje zaskakująco dobry rezultat. Może poza mniejszymi lokacjami, gdzie otoczenie w pełni 3D zdradza wiek produkcji. Ze względu na grafikę gra nie ma też absolutnie żadnego problemu z działaniem, choć patrząc na platformy docelowe ciężko oczekiwać innego stanu. Oryginalne wydanie na PSP pędzi w płynnych 60 klatkach, a za to wydanie PC posiada odblokowany licznik klatek. Choć tak naprawdę której wersji by się nie wybrało, gra działa i wygląda łudząco podobnie. Za to muzyka to już zupełnie inna sprawa. Nie mogę wyjść z podziwu, jak bardzo zespołowi dźwiękowemu Falcomu udało się to OST. Pomijając fakt, że każdy utwór pasuje idealnie do danej sytuacji, bo to raczej oczywistość. Ale za to każdy pojedynczy track mimowolnie wpada w ucho i zostaje w pamięci na długo po ukończeniu gry. Sam już po ukończeniu łapałem się na tym, że nuciłem niektóre z tracków.
Jedyne, co mam OST do zarzucenia, to mała różnorodność gatunkowa. Falcom Sound Team raczej grającego spokojnymi utworami, delikatnymi dźwiękami pianina, instrumentów smyczkowych czy też harmonijką. Tylko w pojedynczych utworach kompozytorzy nieco bardziej się popiszą i zaprezentują pełną orkiestrę, ale nic ponadto. Cały soundtrack jest solidny i naprawdę mi się podoba, nieraz zmieniając te zwykłe sceny w te niezwykle pamiętne. Na przykład konfrontacja Agaty z pewnym zamaskowanym osobnikiem. Ale poza tym utwory brzmią po prostu dość podobnie do siebie, a w całej ścieżce dźwiękowej brakuje różnorodności. The Legend of Heroes Trails in the Sky First Chapter zestarzał się zaskakująco godnie. Pomimo strasznych problemów z poprowadzeniem głównych wątków, Falcomowi nadal udaje się wzbudzić ciekawość w graczu. Ciekawość w poznawaniu kolejnych fenomenalnie napisanych postaci, czy też coraz nowych faktów na temat bogatego świata gry. Choć dla niektórych problemy na samym początku mogą stanowić barierę nie do przeskoczenia. Sam gameplay raczej nikogo nie zachwyci, ale za to system walki i rozwoju postaci zachwycają już bogatą kustomizacją, jaką w ręce gracza oddają deweloperzy. Produkcję polecam w szczególności fanom japońskich RPGów lub gier taktycznych ogółem. Choć to pewnie ci pierwsi będą się bawić najlepiej spośród wszystkich i to oni najbardziej docenią rozbudowany świat oraz barwnie napisane postacie. Wszystkim, którzy się wahają i nie są pewni, czy warto spróbować Trails in the Sky, polecam raczej poczekać na pełny remake, który wychodzi już na jesieni tego roku, który najprawdopodobniej naprawi przynajmniej część wad pierwowzoru. Dziękuję wszystkim, którzy zostali ze mną do końca. To byłem ja, Wonski, do następnego.